Backstage sTwórcy!
Halo, halo ludności. Witam Was serdecznie na moim backstage'u sTwórcy. Ja jestem Katarzyna i będę Waszym przewodnikiem po świecie kreatywności, niezmiennie. Słuchajcie, dzisiaj mamy kolejny odcinek, jeżeli chodzi o takie polecanki. Otóż chciałabym polecić kolejną książkę. Polecić. Sami podejmiecie decyzję. No ja Wam opowiem, podzielę się swoimi przemyśleniami, wrażeniami, emocjami. Tak jak w przypadku ostatniej książki. Zresztą wtedy też wspominałam właśnie, że no, czy chcecie, czy nie, pokażę Wam tą książkę, którą pokażę Wam zaraz, dzisiaj. Słuchajcie, na pewno ta książka dzisiejsza będzie bardziej, myślę, że większy użytek zrobią z niej akurat pisarze czy scenopisarze, ale czemu nie? Myślę, że tutaj też można dużo, nawet jeżeli jesteście odbiorcami książek czy filmów na przykład, czy gier wideo, czy tam RPG, no to myślę, że też możecie troszeczkę zobaczyć sobie rzeczy właśnie takie z backstage'u. Dobra, o czym ja mówię? Słuchajcie, moja ukochana podróż autora. Podróż autora Christophera Voglera. No powiem Wam szczerze, że magia. No, dobra, i kończymy. Okej, żartuję. Nie kończymy, bo tu trochę będzie do gadania. Słuchajcie, ogólnie tutaj mamy oczywiście motyw podróży bohatera. Mamy też archetypy postaci różnych na poszczególnych etapach tej podróży. Mamy też łuk rozwoju postaci, co moim zdaniem jest po prostu świetne i takie w tej książce, co najbardziej mnie tu wciągnęło, to myślę, że oprócz samej wiedzy i też nawiązań do mitologii, to przede wszystkim opracowanie tej książki. W każdym jakby rozdziale macie podane przykłady z, no już książka jest w sumie nawet zobaczymy z kiedy był oryginał. Chciałam powiedzieć, że nawiązanie do współczesnych filmów, no ale chyba, że nazwijmy je współczesnymi, a nie nowoczesnymi. To wtedy ma to sens. Okej, słuchajcie, 2007 to jest oryginał. To w sumie no nie taka stara, jak myślałam. A może to... A nie, słuchajcie. <laughs> Dobra, ona jest stara. <laughs> Chyba ja też. Wróćmy do tematu. Słuchajcie, dla mnie to było faktycznie takie trochę objawienie i bo czytając tą książkę, niby ona trochę waży, a jednak zawsze gdzieś ze sobą w tramwajach, w torebkach, dlatego trochę się zajechałam, a zresztą no, trochę ma też zaznaczeń i tak dalej. No i też ja jestem z tych osób, że czasami zaznaczam coś ołówkiem, także też niektóre fajne strony mam zaznaczone, wiecie, na marginesie ołówkiem, taką gwiazdkę robię fajną. Dobra, dlaczego przełom?
Wiecie co, czytając tą książkę uświadomiłam sobie, że niechcący, zupełnie nieświadomie, właśnie taki schemat, może nie do końca z takimi detalami, ale te najważniejsze punkty podróży bohatera właśnie w rzeczach, które pisałam, były. Mimo że nikt wcześniej mnie tego nie uczył, nie wiedziałam, to po prostu właśnie było na podstawie obserwacji czy tych historii, które znam, uwielbiam i tak dalej. Więc mi po prostu ta książka dała taką pewność siebie, że idę w dobrym kierunku, ale też z automatu dała mi takie bezpieczeństwo, bo wiem, że nawet jeżeli będę miała słabszy dzień, czy gdzieś trochę z tego kierunku zboczę, to zawsze mogę tu wrócić. Że tutaj mam wszystko, co najważniejsze, wiecie, taka trochę ostoja bezpieczeństwa, bastion, ale grunt, że działa. Jeżeli czytaliście tą książkę, to też podzielcie się w komentarzu waszymi wrażeniami, bo może według Was jest w ogóle totalnie odwrotnie, coś innego poczuliście. Oczywiście też słyszałam od wielu pisarzy takie komentarze, że podróż bohatera, ten cały schemat, że to już się przejadło, że to jest bez sensu, że wszystko jest na jedno kopyto i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mają prawo tak sądzić i im też mogło się to po prostu przejeść, natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś nieumiejętnie stosuje ten schemat, nie przemyśli go, idzie po prostu tak, wiecie, pierwszym skojarzeniem, które mu przychodzi do głowy, no to faktycznie to będzie oklepane, tak? Będziemy mieli te same, wiecie, no chciałam powiedzieć archetypy, no ale archetyp polega na tym, że jest wszędzie ten sam. Zresztą słuchajcie, o archetypach, ogólnie o archetypach osobowości od strony psychologicznej też sobie tutaj porozmawiamy na kanale. Natomiast tutaj po prostu mamy takie podpowiedzi, jakich bohaterów możemy jakby spotykać w tej podróży bohatera. Sorry, ale koty dają sobie znać nawet jakich tutaj nie ma gdzieś. Dobra, słuchajcie, ja nie ględzę, przeczytam Wam spis treści, bo myślę, że już po spisie treści będziecie mieli pojęcie, co tutaj się znalazło. Także w ogóle to właśnie takie zdziwko, bo pierwszy raz myślałam, że to jest jedna z tych książek, która nie ma spisu treści i strasznie mi to utrudniało odbiór, ale nie, słuchajcie, ona oprócz tego, że ma indeks, czy tam biografię, bibliografię, biografii, a w sumie nie wiem, czy jest autora. Filmografia tu nawet jest indeks, co dla mnie w książkach właśnie takich naukowych, badawczych to jest po prostu must. Jeżeli książka nie ma indeksu, no to sorry, no wiadomo, no czasami trzeba ich użyć nawet gdzieś na uczelniach, jak jesteście, ale moim zdaniem indeks to jest taki ukłon autora w stronę czytelnika, taka mapa po książce, także naprawdę dla mnie to jest coś wielkiego. Zresztą na historii sztuki to ja tak w dużej mierze indeksy czytałam i to mi bardzo ułatwiało lekturę tych treści czy przyswajanie. Dobra, bo znowu odbiegam. A słuchajcie, spis treści, co my tutaj mamy? No oczywiście, że mamy wprowadzenie, przedmowę i zaproszenie, także tutaj słowo od autora. No i tutaj mamy fajną rzecz, bo mamy całą tą książkę, żeby Wam nie skłamać, tak podzieloną na dwie księgi.
I tutaj w pierwszej księdze mamy bardziej jakby część skupioną na bohaterach, no właśnie na tych różnych archetypach, na poszczególnych typach postaci, które warto, żeby się znalazły w naszych książkach, powieściach, scenariuszach. A później księga druga to właśnie już są szczegółowo omówione etapy podróży bohatera. Aha, słuchajcie, może coś jeszcze tu powinnam powiedzieć. Jeżeli chodzi o podróż, ten schemat podróży bohatera, bo ktoś może się zdziwić, że czemu ja mówię tu o Christopherze Voglerze, a to przecież był Joseph Campbell. No tak. Pierwszy taki schemat, ja nie wiem, czy on był pierwszy oficjalnie, czy pierwszy w ogóle, ale faktycznie był publikowany. Joseph Campbell to jest faktycznie klasyka rodzaju. On też właśnie bardzo skupiał się na analizie różnych legend, podań, mitów. Także właśnie próbuję przypomnieć, bo jeszcze był jeden autor, Propp się nazywał, Rosjanin. Nie wiem, może Władimir, ale nie chcę, słuchać, nie będę kłamać. On z kolei skupiał się na motywach bajki i też tam są, też jakby ta podróż bohatera tam jest, tylko u niego jest tam chyba z 31 jakby etapów. U Campbella chyba jest też klasycznie 12, tak jak właśnie tutaj u Voglera. Znaczy w dużej mierze Vogler wzorował się na Campbellu i tutaj to jest rozpisane, natomiast no, mi po prostu osobiście no jednak bardziej podchodzi ten schemat, jest dla mnie bardziej czytelny, ale wiadomo, warto się i z tym, i z tym zapoznać. Zresztą do Campbella też wrócimy, też mam jedną jego świetną książkę, więc na pewno sobie o tym porozmawiamy. Dobra, księga pierwsza, słuchajcie moi drodzy. Mamy tutaj wyznaczenie szlaku podróży, czyli takie ogólne jakby rzeczy, przygotowanie, praktyczny przewodnik, czyli jak w ogóle używać tego schematu. Dalej mamy archetypy, tutaj mamy właśnie ogólne takie, no nie wiem, czy pamiętacie gdzieś tam z lekcji polskiego, co to jest archetyp. No ale to jest w dużej mierze zbiór cech, tak, jakby dany przykład na osoby, tak, czy po prostu zbioru cech, które się pojawiają. Znaczy to zaraz do tego też przejdziemy. Więc tutaj mamy na przykład o samym bohaterze, więc sam bohater też już jest zbiorem cech i możemy mówić o archetypie bohatera. A dalej mamy mentora. Może tu Wam będzie łatwiej wytłumaczyć ten archetyp mentor, czyli mądry starzec lub mądra starowina. No nawet jak prześledzicie sobie różnego rodzaju filmy, czy bajki, historie, legendy, no to zawsze gdzieś znajduje się ta taka mądra osoba, rzecz, byt, która gdzieś tam podpowiada głównemu bohaterowi, czy jest źródłem tej wiedzy, bo może to być jakaś wyrocznia, może to być właśnie jakiś trener, tak, mistrz, który go szkolił na przykład w sztukach walki, a może to być po prostu któryś z rodziców, czy babcia, dziadek, zależy gdzie sięgniemy. No i to właśnie chodzi, to jest archetyp, czyli taka przykładowa postać z przykładowymi zwykle cechami, to się jakby powtarza, tak?
Właściwie powtarza się funkcja tej osoby, czyli możemy mieć, niezależnie od tego, czy to będzie młoda osoba, czy to będzie starsza osoba, ale chodzi o to, że ona będzie mądrzejsza, że tak powiem, życiowo od naszego bohatera, będzie miała wiedzę i w pewnym stopniu da naszemu bohaterowi taką lekcję, czy takie zabezpieczenie, które w sytuacjach kryzysowych pozwoli mu z tego czerpać i gdzieś tam dalej dojść. A także taki archetyp. Mamy tutaj też funkcję strażnika progu, więc to już w samej podróży bohatera będzie. Taki właściwie pierwszy przeciwnik, w sumie chyba takim strażnikiem progu można powiedzieć, że był Sfinks, a to chyba o Edypie było, z tego co pamiętam, podróż Edypa. No i tam był Sfinks, czyli on też, no ale Sfinks pojawiał się w wielu miejscach, zadawał zagadkę, no i trzeba było na nią odpowiedzieć, jeżeli nie, to zwyczajnie w wersjach cenzurowanych po prostu się nie szło dalej, a w wersjach bardziej mniej cenzurowanych, mniej współczesnych, no po prostu bohatera czekała śmierć. A także tutaj mamy pierwszą taką największą przeszkodę tego strażnika progu. Dalej mamy zwiastun. Zwiastun może właśnie zwiastować różne rzeczy, ale najczęściej jest to rodzaj takiego właśnie już sygnału, że uważajcie, będzie niebezpiecznie albo coś złego się zbliża. Mamy zmiennokształtnych, to jest też rodzaj bohatera, który może raz być dobry, raz nie być dobry, raz pomagać, raz nie. Oczywiście fizycznie też może zmieniać wygląd, tak? W Królewnie Śnieżce na przykład była czarownica, która zmieniała, tak, wygląd, żeby tylko tą królewnę nabrać, tak? Dalej mamy cień, czyli tutaj jest jako właśnie ten antybohater, no, przeciwnik, jest też sprzymierzeniec, no to gdzieś, wiecie, ten zawsze sidekick, <laughs> tak? Taki pomocnik, albo po prostu ktoś, kto jednorazowo się pojawia i nam pomaga. No i mamy Trickstera, to też jest moim zdaniem fajna postać, a właśnie często jest, zdarza się, że jest zapominana i może też dlatego te scenariusze, jak ktoś uważa, tym schematem są nudne. Natomiast no, Trickster to jest postać, która wprowadza po prostu no, dobry humor i fajne tam takie, wiecie, sceny, które pozwalają odbiorcy się trochę rozładować, tak? Czyli że nie mamy samej akcji, akcji, akcji albo samych opisów i po prostu przysypiamy, bo są opisy, tylko gdzieś zawsze jest jakieś takie rozładowanie napięcia. W Przypadek Benjamina Buttona, chyba z tego co pamiętam, taki film był, nie wiem czy widzieliście, ciekawe spojrzenie, warto zerknąć. Możliwe, że to nawet na podstawie książki było, ale nie będę kłamać, nie pamiętam. Niemniej, no to był dosyć taki film, można by powiedzieć, No, rodzaj takiego trochę dramatu, to jednak no wiadomo było, że nie do końca to pewnie się będzie kończyło jakimś happy endem i tak dalej. No ale co jakiś czas pojawiał się starszy pan, którego tam ileś razy w życiu uderzył piorun, no i były takie sceny, jak on opowiada swoją historię, no i ta scena, kiedy go ten piorun uderzał. I może i to była no, tragedia, tak, człowieka uderzał piorun, ale było to przedstawione w taki no, dosyć komiczny sposób, no zwłaszcza, że wiedzieliśmy akurat, że ten autor opowieści przeżył, więc to też no, nie była to do końca tragedia. Można sobie radzić z takimi rzeczami, może to jest sytuacja, może to jest bohater. Dobra, i w księdze drugiej mamy etapy podróży. Nie wiem, zresztą przeczytam Wam, bo to właściwie będziemy mieli takie bardziej rozbudowane te etapy. Więc mamy sam rozdział poświęcony właśnie ogólnie etapom. Później mamy świat zwyczajny, wezwanie do wyprawy, sprzeciwienie się wezwaniu, spotkanie z mentorem, przekroczenie pierwszego progu, sprawdziany, sprzymierzeńcy, wrogowie, zbliżenie się do najgłębszej groty, próba, nagroda, droga powrotna, odrodzenie i powrót z eliksirem. To są etapy właśnie tej podróży proponowane przez Voglera, oczywiście na podstawie Campbella. O podróży bohatera też będę chciała z Wami porozmawiać, bo uważam, że to jest bardzo fajny schemat i nie tylko do pisania. Tak? To nam może też pomóc w rozwoju osobistym, jakkolwiek by to nie brzmiało. Ale to się podzielę takim spojrzeniem, myślę, w innym wideo. Może zrobimy parę odcinków z tych etapów, jeszcze pomyślę. I dalej mamy też jeszcze rozdział poświęcony właśnie epilogowi, czyli takiemu właśnie spoglądaniu wstecz na podróż bohatera. Też trochę widzę się od tego odchodzi, a uważam, że to całkiem, całkiem, całkiem pokazywało, no zostawiało jakby czytelnikowi czy odbiorcy taką trochę może nadzieję, może dopowiedzenie pewnych rzeczy, także no ja uważam, że epilog tak jak może uspokoić kogoś, czy dać nawet lekcję do myślenia, tak może też stanowić fajny element marketingowy, który sprawi, że odbiorca będzie czekał na kolejne części, nie? Jak, a co tam może być dalej, nie? Dobra, za dużo nie chyba dzisiaj, co? Podróż autora, a tutaj też jest no, ciekawy, ciekawy rozdział. Dobra, nie będę Wam aż tak spoilerować, bo tu już za dużo i tak gadam. Dodatki, czyli opowieści wciąż żyją, biegunowość, katarzis, mądrość ciała, zaufaj drodze. To też są fajne zasady zarówno dla autora samego w sobie, jak i dla naszych bohaterów. Wiecie, ta książka to jest w dużej mierze podręcznik, który oprócz tego, że podpowiada nam, jakich elementów możemy używać, podpowiada też, znaczy daje nam trochę nam samym do myślenia. Autor też po każdym rozdziale zadaje pytania, jakby takie zadania, żebyśmy zajrzeli sobie, czy obejrzeli jakiś film i zastanowili się, wyłapali pewne rzeczy. Próbuję właśnie coś tu może znaleźć. Widzicie, to jest jak na złość, jak człowiek tak chce szybko, chyba że to było w podróżach.
Oczywiście mamy też dużo ciekawych schematów, jeżeli ktoś też oczywiście nie lubi samych treści, to mamy dużo fajnych obrazków, także <laughs> możemy też sobie i na różne sposoby rozpisane, bo tutaj mamy, no to co nawet pokazałam, to mieliśmy schemat ten sam na osi, jak i schemat w grafie, także no, moim zdaniem książka uniwersalna i niezależnie od Waszej percepcji dacie sobie radę tutaj z nią. No kurczę, nie przygotowałam się, nie zaznaczyłam, przepraszam się. To ja jednak poszukam, zrobimy tutaj cięcie. O, akurat mi się chyba otworzyło. <laughs> O dobra, to nie trzeba robić cięcia. Tu właśnie odnośnie do Campbella nawiązanie też jest. Campbell opisuje różne wyobrażenia i wydarzenia, które pojawiają się w mitach w pobliżu kluczowej próby. Spotkanie z boginią, kobieta jako kusicielka, pojednanie z ojcem. Teraz jest pytanko właśnie, w jakim sensie są one częścią zbliżania się do najgłębszej groty? A więc to oczywiście, no żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zapoznać się z rozdziałem. Natomiast to pytanie, jak już znajdziemy na nie odpowiedź, sprawi, że też będzie nam dużo łatwiej i będziemy automatyczniej mogli właśnie znajdować takie, wiecie, no, korelacje między sytuacjami czy bohaterami, tworząc nasze własne rzeczy. No na przykład tutaj też mamy pytanie już takie bezpośrednie. Co w waszych fabułach dzieje się pomiędzy wejściem do niezwykłego świata a głównym kryzysem? Jaki w nim następuje? Jakie szczegółowe przygotowania poprzedzają ten kryzys? To też jest na przykład fajne pytanie do zastanowienia się. To też może pomóc, jeżeli będziemy chcieli przygotować backstory naszego bohatera. Także, no nie, słuchajcie, gdzie bym nie otworzyła, można gadać godzinami, czerpać. Ja już Wam nie ględzę. Jeżeli traficie gdzieś na tą książkę, to naprawdę polecam. No, swoje nie oddam. Także ja się z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Wam magię tej książki i może zachęciłam, żebyście sobie sięgnęli po nią, czy nawet poczytali sobie o Voglerze jako autorze. To też ciekawa postać. Dobra, słuchajcie, dziękuję serdecznie za uwagę. A i co? Podróżujcie, autorzy, czegokolwiek autorami nie jesteście, podróżujcie i bawcie się konwencją. Pa!